Wśród huku pękającego lodu muszę Państwu opowiedzieć o tym lodołamaczu. Otóż zwodowano go w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym, ale nosi tę samą nazwę, co jego poprzednik, słynny Sampo, który w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym przybył nam z odsieczą i skruszył lód na zamarzniętej wówczas całkowicie Zatoce Gdańskiej. Drodzy Państwo, bo od razu przejść do polarnych kulinariów. Otóż mam przed sobą na talerzu mięso z renifera. Piękny reniferowy filet. I teraz muszę z niego wykroić dwa, trzy zgrabne bewsztyczki, co też czynię. I zrobię z tego, z renifera, duszone w sosie śmietanowo-serowym. O tak, takie bardzo ładne filety reniferowe. Mięso trzeba teraz potraktować solą oraz świeżo zmielonym czarnym pieprzem. Sól nieco zawilgła, nawet taka w młynku, a może i zamarzła, ale znacznie łatwiej sobie poradzić z młynkiem niż z solą w solniczce. Widzą Państwo, leci pieprz. Ponieważ na patelni mam już, pod patelnią mam już zaświecony ogień, więc teraz dodam tam masło, dość sporo masła, i ono musi nabrać odpowiedniej temperatury do wrzucenia filetów z rena. A w międzyczasie doprawiam mięso i z drugiej strony. Gdy masło ma wystarczającą temperaturę, kładę bewsztyki. Szybkie smażenie z obu stron, uważając, by się nie przypaliło masło. Ono będzie jednym ze składników sosu, więc nie może za bardzo zbrązowieć. Dwie, trzy minuty z każdej strony mniej więcej. Bardzo to już ładnie wygląda. Bewsztyki są już z obu stron obsmażone, proszę spojrzeć. Naprawdę bardzo przyjemnie wyglądają. I teraz na patelnię wlewam słodką śmietankę. Kuchnia fińska jest niezwykle śmietanowo, maślano-serowa. Kolejnym składnikiem, który się znajdzie w tym sosie, jest fiński pleśniowy ser. Ja go teraz muszę nieco pokruszyć, pokroić w kosteczkę i za chwilę dorzucę go na patelnię. Pokrojony bądź też pokruszony ser musi się teraz znaleźć w sosie, na razie wyłącznie śmietankowym. Jeśli ser jest wystarczająco tłusty, a ten taki jest na pewno, on się za chwilę rozpuści i zrobi się z tego po prostu sos serowy. Taki sos można wykorzystywać do wielu innych rzeczy. Kuchnia włoska zna również podobny. Podaje się go z kluseczkami ziemniaczanymi zwanymi gnocchi. Więc teraz tylko mieszając czekam, aż ten ser rozpuści się i danie będzie gotowe do podania.
Jeszcze tylko nieco przypraw. Solić tego nie radzę. Ser pleśniowy jest słony sam z siebie, ale chętnie bym to doprawił jeszcze odrobiną świeżo zmielonego pieprzu. No i drodzy Państwo, wygląda na to, że danie nadaje się już do podawania, więc teraz wyjmuję filety na talerz. O właśnie tak. Ten ser oczywiście się rozpuścił, sos ściemniał i w ten oto niezwykle prosty sposób mamy coś, co jest arcyfińskie i bardzo północne. Mianowicie filety z renifera w sosie śmietankowo-serowym. Tak oto wyglądają. Okolice polarne zaskakują mnie cały czas. Oto kilka kilometrów za Rovaniemi odnalazłem przedziwne, jedyne w swoim rodzaju pole golfowe. Nie gra się tutaj na trawie, a na śniegu i lodzie. To jest koryto zamarzniętej rzeki. Dziewięć dołków. Drodzy Państwo, normalnie golf jest mi głęboko obcy, ale jeśli mam coś tak dziwnego, to muszę skorzystać. I wy przyjeżdżajcie tutaj, przybywajcie do Finlandii, bo będziecie mogli się tu oddawać przyjemnościom, których w domu z pewnością nie uświadczycie. Drodzy Państwo, idę zagrać. Kłaniam się nisko. Do widzenia.